Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym #4 odcinku nagram dla was grę pod tytułem Coin Masters. Będę losował wszystko, co się tutaj nawinie. I skończę grę dopiero, jak wylosuję tutaj napad i swojego brata, jak okradnę z jego sztuk monet, to wtedy uznajmy, że przy moim bracie Dominiku Szczepańskim skończymy tę grę. A teraz jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. No dobra, to zaczynamy grać, widzowie. Lecimy z tym koksem. Losujemy tutaj, co nam się nawinie i tyle. Dobra, wioska tego tutaj. Blokuje nasz atak. Mamy 495 tysięcy monet do HP, punktu zdrowia i tak dalej. Dobra, tutaj punkty za moc i tak dalej, i tak dalej. Ale napad muszę zrobić. Dobrze, jest napad na Istwana. Dobra, czy będzie bezbłędny? To się okaże. Nie, nie będzie bezbłędnego napadu, ale odbiera mu 5 milionów 688 monet i zdobywam ich coraz więcej. Teraz Alka muszę pokonać. Teraz Alka muszę napaść. I zobaczymy, czy po Alku będę miał, no wiecie kogo, mojego brata. Karta, karta. No tutaj trzeba skompletować karty, żeby wydobyć pupila i tyle. Osiągnięcie zdobyte. No bardzo dobrze, bardzo dobrze, że mamy zdobyte osiągnięcie, ale super, ale ja mam tutaj grę i muszę się na niej skupić. No naprawdę, niedługo będę miał 13 milionów monet. To wtedy będzie powód do radości. Bardzo szybko i niestety przeciwnik blokuje nasz atak. Tygrysek się oczywiście obudził i tyle. Zobaczymy, czy teraz będzie ten knockout. Nie, teraz tylko se pije deszczem monet. I tyle. A do klubu przecież mogę się zapisać. Niestety już nie mam mnie w żadnym klubie. Wylogowałem się z tego klubu, bo tam nie doceniają mnie czy coś takiego. Po prostu wyszłem z niego i tyle. Dobra, 24. Za chwilę 13 milionów monet będę miał i już je mam. 13 milionów monet. Bardzo dobrze, już mamy ponad 30 milionów monet. A potrzebuję ich jeszcze więcej. Bardzo dobrze. Teraz napadniemy na Alka.
Ale Kulisiak to chyba jest. I ten napad też nie jest bezbłędny, ale kradnę mu ponad 7 milionów monet. No w końcu mój brat, mojego brata teraz w końcu okradnę, tylko jeszcze muszę wylosować te trzy napady, te trzy emotki uśmiechnięte z napadem i po prostu okradnę mojego brata i szybko skończymy ten filmik. To będzie szybki filmik. Wchodzę i wychodzę. Nawet tutaj nie muszę nic trafiać, bo wiemy, że napadnę tylko na mojego brata i to już będzie tyle. Dobra. Czy tutaj mogę go rozwalić? Nie, bo ktoś inny to zrobił. Leon blokuje mój atak. No niestety. No i Tygrys pokazuje taką łapę, że niestety, ale nie udało mi się kogoś napaść. Dobra, 44. Podwójne, potrójne zakręcenie i tyle. Czy wioskę tego gracza mogę pokonać? Wioskę gracza Dominik nie zaatakowałem niestety. O, mój brat odbudował sobie nową wioskę. Kurde. On blokuje moje ataki. On teraz będzie wiedział, że chcę go napaść i on też będzie chciał mnie napaść, ale to dopiero zrobię po filmiku i tyle. Wtedy będziemy się pojedynkować zawsze czasy. No na razie bardzo dobrze mu idzie. I zdobywamy 90% zakręceń. Tutaj te eliksiry też mogę czasem zdobyć, ale no nie wiem, nie wiem. Ja tylko chcę zakręcić i napaść na swojego brata, a nie, że jakieś zakręcenie będę miał. O, jest dobrze. No, nie bezbłędny napad, ale zabieram mu 36 milionów monet. No i cóż, to by było na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Odbieram jeszcze expo i takie tam. Jeszcze wioskę muszę se naprawić, bo ktoś próbował napaść. Po prostu nie odbudowałem tej wioski i tyle. Zobaczcie, jak znakomicie sobie radzę. Niedługo będzie nowa rzeczna wioska. To po prostu będę miał więcej monet na odbudowanie jej i tyle.
Nowa wioska będzie już całkiem niedługo, 43. wioska. Na razie jestem przy niej i tyle. Dobra, ale tamtego już nie zamierzam pokonywać. No dobra, to na dzisiaj by było tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Coin Masters, jak napadam na swojego brata i zdobywam dużo sztuk expa i eliksiru i dużo porcji monet, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka papa. O i P, zobaczcie, teraz tych ponad 30 milionów monet na swoim koncie w grze mam tylko 5 milionów 258 500 monet niestety. Z ponad 30 tysięcy, z ponad 30 milionów monet mam tylko ponad 5 milionów monet, ale nie martwcie się, ja jeszcze jakoś je zdobędę i dam sobie radę. No to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, bo ja teraz muszę jeszcze pograć w inne gry, zdobyć sztuki expa i takie tam. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, a jeśli tak, to polecajcie te gry swoim znajomym, podsyłajcie je na różne portale społecznościowe, albo po prostu napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja lecę dalej. Poł i cześć. Idę coś zjeść. Poł i cześć.